Robimy skok w czasoprzestrzeni do 1994 roku. Szwedzi z Volvo postanowili, że zdobycie samochodu nie będzie żadną loterią. Wręcz przeciwnie, to oni wylosują sobie tor wyścigowy i pojadą na nim kombiakiem. Volvo od zawsze słynęło z samochodów, które były bezpieczne, solidne i szczerze mówiąc tak ekscytujące jak instrukcja obsługi pralki. Idealne dla rodziny z dwójką dzieci, psem i kredytem hipotecznym. Ale na pewno nie takie, które wyobrażasz sobie na starcie wyścigu. Wpadli na pomysł, a może by tak wrzucić nasze 850 kombi do brytyjskich wyścigów turystycznych BTCC. Brzmiało to jak żart, dopóki nie zrobili tego naprawdę. Co ciekawe, wybór wersji kombi nie był czystym szaleństwem. Okazało się w tunelu aerodynamicznym, że ma lepsze opływy powietrza niż klasyczny sedan. Regulamin BTCC zabraniał turbodoładowania, więc Szwedzi zbudowali dwulitrowy, wolnosący silnik o mocy 290 koni. Za kierownicą siedział m.in. Rickard Rydell. I choć mistrzostwo BTCC zdobył dopiero w 1998 roku w sedanie S40, to właśnie 850 kombi zapisało się w historii jako dowód, że nawet najgrzeczniejsze marki potrafią czasem odpiąć wrotki.